Cześć, czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w logo piwie, browar Alternatywa. Znamy, lubimy, przynajmniej ja lubię i szanuję. Eee, dlatego kolejne piwo z browaru Alternatywa e, u mnie na kanale. E, tym razem piwo z sympatycznym akcentem owocowym, e, mianowicie e, pomarańczowe Ale. E, pomarańczowe Ale, e, browar Alternatywa. Oczywiście pozdrawiamy Śląsk. E, etykieta w tradycyjnym sznycie. E, to wszystko wygląda podobnie, ale jest konsekwentne i nie można tutaj tej koncepcji odmówić pewnego uroku. Raczej minimalistyczne są te etykiety i ma to swoje walory, bez wątpienia. Co na temat tego piwa możemy przeczytać? szesnaście stopni Plato ekstrakt, sześć przecinek siedem procent alkoholu, goryczka tutaj w skali graficznej browaru oszacowana jako trzy na pięć. Co jeżeli chodzi o składniki? Mamy wodę, słód jęczmienny, pale ale i karmelowy trzysta, ryż, pomarańcze, chmiel citra, drożdże U S zero pięć, data przydatności osiemnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku, partia, jak rozumiem, warka numer jeden, piwo pasteryzowane, niefiltrowane. Raz jeszcze rzut oka na etykietę pomarańczowe Ale. Piwo w stylu owocowe ale uwarzone z dodatkiem świeżych pomarańczy. Tak czytamy na etykiecie. Mamy firmowy kapsel browaru Alternatywa i w tym momencie muszę robić coś, czego zwykle nie robię, bo mam pod ręką otwieracz, ale tym razem miałem go za swoimi plecami, <laughs> więc musiałem po niego sięgnąć. Spojrzałem i się zdziwiłem, że go tu nie ma. E, sięgam po mój magiczny otwieracz e, celem nieuszkodzenia kapsla, który jest bardzo ładny zresztą. E, pokażę go Wam teraz z bliska. Tak wygląda e, kapsel browaru Alternatywa. Co w aromacie z butelki? Czuć słodowość przede wszystkim, z delikatnym akcentem karmelowym. Taka troszkę, troszkę zbożowa landrynka. Odrobinę mi się kojarzy ten aromat z piwami bezalkoholowymi, co jest dość zabawne, dlatego że alkoholu tutaj mamy całkiem sporo, bo prawie siedem procent. Szkło firmowe, firmowe browaru Alternatywa.
Więc od razu <laughs> szansa, że w szkle firmowym będzie się ładnie prezentować i lepiej smakować. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. No barwa, powiedziałbym, dość jednoznacznie wskazuje na to, że słód karmelowy tutaj jednak rolę odegrał, więc chyba to wrażenie aromatu, aromatu z butelki mnie nie zmyliło. No pomarańcze pewnie też tu mają jakieś znaczenie, ale jednak jak patrzę na to piwo, no to kojarzy mi się ono z takim piwem, w którym słód karmelowy odegrał sporą rolę. Widać to chyba też trochę po zabarwieniu piany. Ona jest taka ciemno-kremowa, idzie w kierunku jasnego beżu. To nam też coś mówi. Samo piwo mm, bursztynowe, delikatnie przybrudzone, ale to już jest taki ciemniejszy trochę bursztyn. Jest zmętnienie dość wyraźne i mówię, ta barwa jest taka trochę, trochę przybrudzona, co w aromacie ze szkła. No karmel, karmel, sporo karmelu. Powiedziałbym, że karmelowość tutaj bierze górę, czyli to pierwsze wrażenie z butelki nie było mylące. Gdzieś spod tego karmelu delikatnie wychodzi akcent cytrusowy, powiedzmy właśnie pomarańczowy. Mamy tutaj też citrę. No jest, jakaś tam cytrusowość jest, ale na pierwszym planie zdecydowanie mamy bardzo wyraźny akcent karmelowy. Tak jak mówię, wizualnie to też się potwierdza. Troszkę gdzieś tam tych owoców cytrusowych delikatnie w tle mamy, ale nie ma tego zbyt dużo. Próbujemy zatem, zobaczymy jak będzie w smaku. Pomarańczowe Ale, browar Alternatywa. Wasze zdrowie. W smaku mam wrażenie, te nuty cytrusowe trochę wyraźnie się przebijają. Mamy tutaj ryż, który w założeniu też było o tym napisane, jest o tym napisane na etykiecie. Miał spowodować, że piwo będzie wytrawniejsze, że, że zyska na tej wytrawności. I może rzeczywiście nie jest tak pełne, tak słodowe, jakie by było bez dodatku tego ryżu, aczkolwiek nadal uważam, że tej pełni tutaj jest sporo i generalnie jednak ten profil jest dość słodowy. Jest fajna goryczka, bardzo krótka, taka delikatnie grejpfrutowa, trochę się kojarząca z jakimś albedo grejpfruta, z grejpfrutem ogólnie.
Piwo średnio nagazowane. Jest dość gładkie w sumie. Może się troszkę odgazowało przy nalewaniu, ale chyba, hmm, chyba nie tak bardzo. Czuć trochę te cytrusy, pomarańcze może delikatnie, ale powiedzmy sobie szczerze, no nie jest to intensywny akcent owocowy tutaj. Nie jest mocno karmelowe w smaku. Bardziej ten karmel wychodzi w aromacie, ale jednak daje się go wyczuć. Więc profil tutaj jest raczej słodowy. Nie jest to może taka słodowość wyklejająca. Absolutnie nie. Może ten ryż rzeczywiście tutaj spowodował, że tej wytrawności jest trochę więcej. Aczkolwiek jednak profil jest słodowy i jest to słodowość jednak karmelowa. Ogólnie to jest trochę takie, takie bardziej owocowe, trochę bardziej owocowe bursztynowe ale. Jest też takie piwo w ofercie browaru Alternatywa. I dostrzegam tutaj pewne, <laughs> pewne podobieństwa. Jest może rzeczywiście gdzieś ten akcent owocowy, przy czym tak jak mówię, to nie jest wyraziste, to nie jest jednoznaczne. E, mówiąc szczerze, gdybym dostał to piwo w ślepej próbie i nie wiedział o dodatku pomarańczy, to raczej bym nie wpadł na to, że one tutaj są. Mm, bo gdzieś one zginęły po prostu w tej, w tej bazie słodowej, mam wrażenie. Piwo w ogóle otrzymałem w prezencie do degustacji od browaru Alternatywa, za co dziękuję i pozdrawiam. Jestem niestety takim e, niewdzięcznym bardzo typem, że nawet jak dostaję piwo w prezencie, to jeżeli coś jest nie tak e, albo coś mi nie odpowiada do końca, to po prostu szczerze o tym mówię e, przed tą kamerą, bo nie umiem inaczej. E, także no, musiałem powiedzieć to, co, to, co mam do powiedzenia. E, to nie jest złe piwo. Od razu mówię, to nie jest piwo, które czymkolwiek odrzuca. Nie ma żadnych wad sensorycznych, które by tutaj były wyczuwalne, a na pewno żadnych, które byłyby nieprzyjemne i dyskwalifikowałyby to piwo w jakikolwiek sposób. Ono po prostu ma swój charakter. Bardziej słodowy, bardziej karmelowy, troszkę owocowy, ale naprawdę troszkę. I mam wrażenie, że bardziej tutaj te nuty owocowe wychodzą z citry, aniżeli z dodatku pomarańczy. Jest dość gładkie, co jest fajne. Nie jest przesadnie słodowe w smaku, nie jest przesadnie karmelowe w smaku, chociaż ta karmelowość jest wyczuwalna. W aromacie jest bardzo jednoznaczna. Gdzieś tam pod spodem trochę mówię, gdzieś tam pod spodem trochę te cytrusy wychodzą.
Dla zwolenników Amber Ale wszelkiego rodzaju myślę, że jest to ciekawa propozycja. Dla osób nastawionych na intensywne doznania owocowe, pomarańczowe w tym przypadku, no to nie do końca. Jeżeli ktoś się nastawi na takie akcenty, takie doznania i na intensywność pomarańczy, no to tutaj się trochę, trochę rozczaruje, dlatego że pomarańcze zdecydowanie przegrywają z nutami słodowymi, karmelowymi. Przy czym, tak jak mówię, w smaku ta słodowość i karmelowość nie są zbyt nachalne. Jeżeli piliście pomarańczowe ale z browaru Alternatywa, oczywiście podzielcie się swoimi opiniami w komentarzu pod filmem. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, Birofile w logo piwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie. Cześć!